Siema, witajcie, ja jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku poradników Dota dwa. Dziś zapoznamy się posta- z postacią Chaos Knighta, ewentualnie jak to się ktoś mówi, wymawia inaczej, Chaos Knighta. E, jest to postać kary, oparta na sile. Może ona puszować, disablować i wytrzymywać ataki przeciwników. Jeśli chodzi o jego umiejętności, to pierwszą podstawą jest Chaos Bolt, Chaos Bolt, dzięki któremu możemy zestunować do maksymalnie czterech sekund i zadać maksymalnie dwieście siedemdziesiąt pięć damage'u na najwyższych poziomach. Czyli całkiem porządny skill, który warto wymaksować się na, na pierwszym miejscu. Następnym jest Reality Rift, dzięki któremu możemy teleportować się do przeciwnika i w tym momencie, gdy wykonamy ten skill, dostajemy bonusy do ataku. I który trwa około, około sekundy, ale to bardzo dobrze się przydaje właśnie na początku, żeby zainicjować właśnie atak, a potem dobić przeciwnika bolt. Następnym z skilli jest pasywna umiejętność Chaos Knight Chaos Strike. Daje ona nam czas, szansę krytyku, tak jak w podstawowych niektórych poprzednich postaciach typu Brewmaster działa podobnie. Tą umiejętność właśnie zostawiam sobie na później. A ultimatem, który levelujemy dopiero na dziesiątym i jedenastym poziomie, jest Phantasm, który daje nam dodatkowe nasze iluzje naszej postaci. Czar ten trwa dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery sekundy i maksymalnie możemy przyzwać trzy takie iluzje, które będą walczyć u naszego boku i możemy nimi sterować osobno.
Dire's middle tower is under attack.
I wszystkie bonusy, które będziemy posiadać aktywne, także działają na te iluzje. Dobra, zobacz, to co właśnie oglądacie jest to jeden z fragmentów gry mojego przyjaciela, który zezwolił, powiedzmy, nagrać tą rozgrywkę, zobaczyć też, jak wygląda ją umiejętności w praktyce i jak należy zagrać właśnie tą postacią.
Dire's top tower is under attack.
Jeśli chodzi o przedmioty, to dużej filozofii nie ma. Drumsy, Armlet to jest właściwie podstawa teraz na każdym carry ogólnie.
Radiant's bottom tower is under attack.
I Manta Style. To są takie trzy podstawowe przedmioty, które warto mieć właśnie na Chaos Knightie. I jeśli nam dobrze idzie, to wtedy już kupujemy serce, B K B i Assault Cuirassa. Wtedy możemy spokojnie rozegrać tę partię. A tutaj właśnie widzicie uruchomienie Phantasm, pojawiają się iluzje, Reality Rift i uderzenie z krytyka.
Wadą Chaos Knighta jest jego brak ciągłej many. Na początku może tylko użyć jednego stuna raz na jakiś czas i co niestety rzadko się... Znaczy jest dość, dość uciążliwe, jeśli nie mamy supporta, który można wesprzeć Arcane Bootami. A jeśli chodzi o buty, tak szybko wspominając, to oczywiście Poetrecy to już nie ma e, jakiejś tam innej kombinacji. Jeśli chodzi, jeśli byśmy chcieli Arcane Booty, to nie polecam. Tak, tu widzicie już końcówkę, dwunasty poziom, amulet włączony. Właśnie trzeba naleźć, jeśli posiadacie właśnie ten przedmiot, to musicie pamiętać, żeby go uruchamiać, jeśli chcecie walczyć i w odpowiednim momencie wyłączyć i znowu włączyć, żeby przeżyć podczas walki.
Dire's top tower is under attack.
Ale to taki mały trik, który należy pamiętać. Jeśli chodzi o przyjaciół naszego Chaos Knighta, to najważniejszym z nich jest tutaj wielki nieobecny Wisp, inaczej io, który na combo z Chaos Knightem doskonale się sprawdza, ale to kombinację wam pokażę, gdy właśnie przejdę do tej postaci.
Dire's top tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
A jeśli chodzi o innych y, wspomagaczy, to na pewno każdy support oraz y, Venomancer.
Dire's middle tower is under attack.
Z nim combo jest też bardzo fajne.
Dire's middle tower has fallen.
Szczególnie się na tym sam, y, sam o tym się przekonałem, że warto mieć Venomancera na lane.
Dire's middle barracks are under Dire's middle barracks has fallen. Dire's middle barracks are under attack.
No ale teraz wam pokażę jeszcze jedną z fajniejszych akcji podczas tej gry.
Radiant's middle tower is under attack.
A jeśli chodzi o naszych nieprzyjaciół, tak szybko wspominając, to Phantom Lancer, Sand King to są takie dwie postacie, które mogą nam uprzykrzyć życie.
Radiant's middle tower is under attack.
No i też może ewentualnie Meduza, która może nam zniszczyć właśnie nasze iluzje, ale to już late game. Dobra, tutaj mam właśnie akcję z Luną. Tutaj ładnie wchodzimy pod wieżę. Niestety Enigma nas łapie Black Hole'a, ale szybko z niego wchodzimy. Vertical Rift, dobicie Luny i szybko dobijamy również Enigmę, która już właśnie ginie.
Dire's top tower is under attack.
A my używamy tango i uciekamy z pola bitwy. Bardzo dobry, bardzo dobry mecz i bardzo dobrze rozegrana partia.
Tu właśnie widzicie już kupione drumsy, Amulet of Mordiggian i Yasha, żeby już uzupełnić właśnie Manta Style.
Dire's top barracks are under attack.
Ale jak sami widzicie właśnie po statystykach i po poziomie rozgrywki przeciwników czerwony z Dire, to widać, że nie będzie potrzebny aż ca cały komplet tych przedmiotów.
Dire's top barracks has fallen.
Krytyki bardzo, bardzo fajnie wchodzą, ponad czterysta, to jest całkiem standardem na Chaos Knighta.
Dire's middle tower is under attack.
I tu już widzicie dobicie wieży. Już praktycznie koniec statystyki czternaście cztery i sześć asyst. Bardzo dobrze. No a tutaj się pokusili o wbicie do wrogiej bazy, ale niestety Chaos Knight poległ. No i teraz już wystarczy zrobić wieżę, dobić wieżę i zabić Ancienta.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen.
Dobra, yy, myślę, że to był taki krótki, szybki poradnik do Chaos Knighta, bo właściwie nie ma co tak za bardzo tłumaczyć w tej postaci.
Dire's Ancient is under attack.
Sami wszystko widzicie, jak to szybko i dobrze działa.
Dire's Ancient is under attack.
Pamiętajcie, żeby po prostu z Chaos Knightem, jeśli gracie, to musicie mieć bardzo zgraną drużynę, pozwolić mu wykarować się.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's Ancient is under Radiant.
A ja żegnam się z wami serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka w poradniku Dota dwa. Cześć i na razie.